O. Czyli ty zginąłeś teraz, bo to tak wyglądało.
A ja nie wiem. Nie, raczej nie. Jeszcze będę żył.
Ty, ale to tak wyglądało, jakbyś przegrał.
Czemu takie lagi? Takie lagi?
Nie, to jest Animus.
Nie, Animus.
Animus.
Synchronizacja, synchronizacja Animusa.
Nie.
I co to jest? A nie, dobra, myślałem, że się już coś zawiochało.
Pomyśl sobie, ile ludzi pomyślało, no kurde, Ubisoft.
Trochę chlupie.
Streams overlapped in the same DNA. Not sure why. Fix this or pull me out. I can parse the streams with a filter. Hold on. Okay, we're good.
Ten sam głos co w Assassinie 2 miała ta dupa.
I can work around it.
Rebecca, czy jak ona się nazywała?
To keep things stable.
Kurwa, Assassin 2, Jezu, jak ja to odpaliłem.
Ezio Auditore di Firenze.
No słuchajcie.
No to co? Ezio Auditore Firenze.
It's me Mario.
It's me, Mario. No zobaczymy, na razie to jest, słuchajcie, One X jeszcze, Series X jeszcze się instaluje, ostatnie gigabajty się dociągają Watch Dogsów i jedziemy pozycja po pozycji, poznajemy Next Gena, kochani, poznajemy, wchodzimy w dziewiątą generację, z pierdzielnięciem będzie.
Tak jest, na grubo.
Na grubo, zawsze jest na grubo, musi być na grubo.
Dla przebitki byle było.